Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj mały rekonesansik w Lidlu. Zobaczymy, co tutaj jest. Zakrętarka udarowa na 20 V, bez ładowarki i bez akumulatora w cenie 179 zł. Klucz udarowy, ten największy. Tu są widoczne dla Was jego wartości. W zestawie 3 klucze i redukcja. Cena za niego dzisiaj to 349 zł. Szlifierka precyzyjna na 12 V, ładowana z USB. Jej cena dzisiaj to 79,99. Tutaj również widzicie szlifierkę akumulatorową, precyzyjną, tyle tylko, że akumulatorek jest wymienny, 12 V. Tutaj są widoczne różne akcesoria, na pewno jest ładowarka i bateryjka. Cena za ten zestawik to 199 zł. Wkrętarka na 20 V, ciągle seria Performance. Tutaj w cenie dzisiaj 149 zł. I znowu wracamy do bateryjek. W Lidlu dzisiaj za 129 zł dostaniecie 20V, 4 Ah, seria Smart. I za 199 8 Ah. Tutaj ta bateryjka jest o 50 zł taniej niż w Kauflandzie. I największa bateryjka z całej rodziny bateryjek Parkside'a. Tutaj jest 12 Ah w cenie 299 zł. Zestaw takich wkrętaków. Tutaj możecie zobaczyć ich rodzaje. Takie wkrętaki za 18 zł to sami musicie przeliczyć. 3 zł za wkrętak. Naprawdę niska cena. Za 199 zł dostaniecie szlifierkę kątową z serii zielonej z akumulatorem i ładowarką. Zestaw narzymek i gwintowników w cenie 49,99. Zestaw ten liczy 21 elementów. A w cenie 19,99 dostaniecie taki dyspenser z dwoma rolkami taśmy. Trzy roleczki folii stretch, 10 cm szerokości i 50 metrów długości wraz z uchwytem. Trzy rolki taśmy pakowej z dyspenserem w cenie 19,99. Różne rodzaje taśm wzmacnianych w cenie 9,99. To produkt 3M. Za 14,99 taśmy malarskie 3M. Taśma samoprzylepna też tkaninowa, czyli wzmacniana w cenie 14,99. Tutaj jej macie 50 metrów w kolorze szarym oraz czarnym. I tak znowu kończę spotkanie z Lidlem. Do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.